Ta noc na Podkarpaciu zmrozi ci krew w żyłach. Pięciu świadków, pięć różnych miejsc i jedno niewytłumaczalne zjawisko na niebie. Biało-niebieskie pulsujące światła, cisza tak głęboka, że aż bolały uszy i zepsute urządzenia, jakby ktoś chciał wymazać dowody. Co wydarzyło się naprawdę między Rzeszowem a Bieszczadami tej październikowej nocy? Za chwilę poznasz pełne relacje naocznych świadków. Jeśli chcesz, by takie historie docierały do ciebie częściej, zasubskrybuj kanał. To naprawdę pomaga nam rozwijać ten projekt. Czasami zdarzają się noce, które na zawsze wryją się w pamięć mieszkańców całego regionu. Taką nocą była noc z piętnastego na szesnastego października. Podkarpacie, kraina lasów, gór i spokojnych wsi, tego wieczoru stało się miejscem niezwykłych obserwacji. W ciągu zaledwie kilku godzin, między dwudziestą pierwszą trzydzieści a dwudziestą nad ranem, do lokalnych służb napłynęło ponad dwadzieścia zgłoszeń. Wszystkie mówiły o tym samym. Wszyscy widzieli to samo. Mieszkańcy Rzeszowa, Przemyśla, małych wiosek w Bieszczadach, kierowcy na drogach krajowych, wszyscy opisywali identyczne zjawisko. Co takiego mogło sprawić, że ludzie oddzieleni dziesiątkami kilometrów widzieli i słyszeli dokładnie te same rzeczy? Czy to możliwe, że nad Podkarpaciem tego wieczoru wydarzyło się coś, czego nie potrafimy wyjaśnić? Dzisiaj poznasz pięć relacji świadków. Pięć opowieści, które, choć pochodzą z różnych miejsc, brzmią jak jedna spójna historia. Historie, które zmuszają do zadania pytania, co naprawdę działo się tamtej nocy nad naszym regionem. Zaczynamy od Rzeszowa, gdzie Marek Kowalski, czterdziestodwuletni mechanik, akurat wychodził z nocnej zmiany. Relacja jeden. Marek Kowalski, Rzeszów. Marek Kowalski nigdy nie był człowiekiem wierzącym w nadprzyrodzone zjawiska. Pracując jako mechanik w jednej z rzeszowskich firm transportowych, przyzwyczaił się do konkretów – śrub, nakrętek, oleju i metalu. Tej nocy jednak jego uporządkowany świat został wywrócony do góry nogami. Była dwudziesta jedna czterdzieści pięć, gdy Marek kończył nocną zmianę w warsztacie przy ulicy Lwowskiej. Jesień w tym roku była wyjątkowo chłodna, a mgła spowiła miasto jak szara kołdra. Zamykając bramę warsztatu, poczuł na karku dziwne mrowienie. Instynktownie podniósł wzrok ku niebu. Nad centrum Rzeszowa, mniej więcej w okolicy zamku, wisiało coś, czego nigdy wcześniej nie widziałem, opowiada Marek, wciąż z niedowierzaniem w głosie. To nie była żadna gwiazda, samolot czy helikopter. Ten obiekt był inny.
Świadek opisuje zjawisko jako intensywnie świecącą kulę o średnicy około trzech metrów. Światło było białe, z niebieskimi refleksami, pulsujące w regularnych odstępach co mniej więcej trzy sekundy. Co jednak najbardziej go zaskoczyło, to całkowita cisza. Żadnych dźwięków silnika, wirnika, niczego. Stałem tak może z dziesięć minut i obserwowałem. Obiekt unosił się na wysokości około stu metrów nad ziemią, kompletnie nieruchomo. Nie drżał, nie kołysał się na wietrze. Po prostu był, wspomina mechanik. Nagle temperatura wokół mnie spadła o kilka stopni. Poczułem to na skórze, jakby ktoś otworzył lodówkę. Marek sięgnął po telefon, żeby nagrać zjawisko, ale urządzenie zachowywało się dziwnie. Ekran migał, a bateria wskazywała zaledwie piętnaście procent naładowania, choć godzinę wcześniej było osiemdziesiąt procent. Gdy próbowałem robić zdjęcia, telefon się ciągle restartował. To było frustrujące, mówi świadek. Ale pamiętam każdy szczegół tego, co widziałem. Ten obraz wypalił mi się w pamięci. Po około piętnastu minutach obserwacji obiekt zaczął się poruszać. Nie przyspieszał stopniowo jak samolot, ale natychmiast osiągnął ogromną prędkość, przemieszczając się w kierunku południowo-wschodnim, w stronę Przemyśla. Zniknął w ciągu sekundy, jakby ktoś zgasił lampkę. Zostałem sam na pustym parkingu, z bijącym sercem i mnóstwem pytań, kończy swoją relację Marek Kowalski. Relacja dwa, Helena Wójcik, wieś Ustrzyki Dolne. Helena Wójcik ma sześćdziesiąt siedem lat i całe życie mieszka w małej wsi pod Ustrzykami Dolnymi u stóp Bieszczadów. Jest kobietą głęboko wierzącą, ale także praktyczną. Przez lata prowadziła małe gospodarstwo, wyhodowała troje dzieci. Nigdy nie była skłonna do fantazjowania. Tej nocy jednak stała się świadkiem czegoś, co podważyło jej dotychczasowe przekonania o świecie. Nie mogłam spać tej nocy. Coś mnie niepokoiło, jakby w powietrzu wisiało napięcie. Zaczyna swoją opowieść Helena. Około wpół do jedenastej wyszłam na podwórze sprawdzić, czy kury są pozamykane w kurniku. Wieś o tej porze tonęła w ciszy. Tylko odległy szum sanu i szelest liści w lesie przypominały o życiu. Helena szła przez podwórze, gdy nagle poczuła, że coś jest nie tak. Zwierzęta zachowywały się dziwnie. Psy w okolicy zaczęły skomleć, a jej kot Mruczek schował się pod dom i nie chciał wyjść. Spojrzałam w stronę lasu, tam gdzie rosną te wysokie świerki na wzgórzu, wspomina kobieta. I tam to zobaczyłam. Nad koronami drzew unosił się No nie wiem, jak to nazwać. Wyglądało jak wielka kula ze światła. Obiekt, który opisuje Helena, był identyczny z tym, który widział Marek w Rzeszowie. Biało-niebieskie pulsujące światło o średnicy około trzech metrów. Znajdował się na wysokości około dwudziestu metrów nad lasem, całkowicie nieruchomo. Pomyślałam sobie, że może to jakiś balon meteorologiczny albo coś takiego, ale przecież w nocy, a poza tym skąd to światło? Zastanawia się Helena. Obserwowałam to może z pół godziny. Modliłam się pod nosem, bo nie wiedziałam, co to może być. Najbardziej niepokojącym elementem obserwacji było zachowanie przyrody. Las, zwykle pełen nocnych dźwięków, pohukiwań sów, szmeru małych zwierząt, zamilkł kompletnie. Nawet wiatr jakby ustał. Panowała niepokojąca, niemal namacalna cisza. Nagle poczułam na twarzy ciepło, jakby ktoś skierował na mnie grzejnik, opowiada Helena. To było dziwne, bo noc była chłodna. Powietrze pachniało inaczej. Takim metalicznym zapachem jakby po burzy, tylko że żadnej burzy nie było. Po około trzydziestu minutach obiekt zaczął się oddalać. Helena obserwowała, jak powoli przemieszcza się nad lasem w kierunku południowo-wschodnim na Przemyśl. Odleciał bardzo powoli, nie tak szybko jak te samoloty, i ten blask stopniowo gasł, aż zniknął za wzgórzami. Kończy swoją relację mieszkanka Ustrzyk Dolnych. Przez całą noc nie mogłam spać. Ciągle myślałam o tym, co widziałam. Tego się nie zapomina. Relacja trzy. Tomasz Nowak, Droga Krajowa numer dwadzieścia osiem. Tomasz Nowak, trzydziestopięcioletni kierowca ciężarówki, od dziesięciu lat przemierza drogi całej Polski. Przejechał setki tysięcy kilometrów, widział wschody słońca nad Tatrami i mgły nad Wisłą. Tej nocy jednak, jadąc drogą krajową numer dwadzieścia osiem między Przemyślem a Sanokiem, stał się świadkiem czegoś, co zmusiło go do zatrzymania się na poboczu i przemyślenia wszystkiego, w co dotąd wierzył. Była około północy, gdy jechałem w kierunku Sanoka, zaczyna swoją opowieść Tomasz. Trasa była pusta, co w tym rejonie o tej porze nie jest niczym niezwykłym. Słuchałem radia, ale nagle zaczęły się zakłócenia. Zamiast muzyki słyszałem tylko trzaski i szmery. Kierowca początkowo pomyślał o usterze radia i chciał je wyłączyć, gdy w lusterku wstecznym dostrzegł dziwne światło. Początkowo wydawało mu się, że to może być inny pojazd, jadący z dużą prędkością, ale rychło zorientował się, że to coś zupełnie innego. To światło nie było na drodze. Wisiało nad nią może na wysokości pięćdziesięciu metrów, opowiada Tomasz. Była to intensywnie świecąca kula, biała z niebieskimi refleksami. Pulsowała regularnie, co kilka sekund. Zaintrygowany kierowca zjechał na pobocze i wyłączył silnik.
Wyszedł z kabiny, żeby lepiej przyjrzeć się zjawisku. Obiekt znajdował się teraz bezpośrednio nad jego ciężarówką, unoszący się w całkowitej ciszy. Najdziwniejsze było to, że nie słyszałem absolutnie żadnych dźwięków, ani szumu silnika, ani niczego. A przecież coś, co lata, musi wydawać jakieś dźwięki, zastanawia się Tomasz. Ale była za to ta wibracja. Kierowca opisuje niezwykłe doznanie. Choć obiekt nie wydawał żadnych słyszalnych dźwięków, Tomasz czuł dziwne wibracje przenikające całe jego ciało. Nie były to drgania mechaniczne, ale raczej coś przypominającego bardzo niską częstotliwość, którą odczuwał bardziej niż słyszał. Ciężarówka zaczęła lekko drżeć, choć silnik był wyłączony, wspomina świadek. Nawet szyby wibrały. Pomyślałem, że może to jakiś wojskowy eksperyment, ale przecież o tej porze i w takim miejscu. Po kilkunastu minutach obserwacji Tomasz zauważył, że obiekt zaczyna się przemieszczać. Poruszał się bardzo powoli, jakby skanując teren. Kierowca postanowił wsiąść z powrotem do kabiny i ruszyć dalej, ale gdy próbował uruchomić silnik, ten nie chciał zapalić. Próbowałem pięć, może sześć razy. Nic. A przecież ciężarówka jest nowa, sprawna, opowiada Tomasz. Dopiero gdy to światło odleciało dalej, silnik bez problemu zapalił za pierwszym razem. Obiekt przemieszczał się w kierunku południowo-wschodnim, stopniowo nabierając prędkości. W pewnym momencie przyspieszył tak gwałtownie, że Tomasz stracił go z oczu w ciągu kilku sekund. Gdy już odjechałem, przez całą resztę trasy myślałem o tym, co widziałem. Kończy swoją relację kierowca. Radio nadawało normalnie. Ciężarówka działała bez zarzutu, jakby nic się nie stało. Ale ja wiem, że coś się stało. Coś, czego nie potrafię wytłumaczyć. Relacja cztery. Jakub Kaczmarek, Wzgórza nad Przemyślem. Jakub Kaczmarek ma dziewiętnaście lat i studiuje informatykę w Rzeszowie. Tej nocy wracał z imprezy urodzinowej kolegi mieszkającego na obrzeżach Przemyśla. Jako młody człowiek wychowany w erze technologii zawsze znajdował racjonalne wytłumaczenie dla dziwnych zjawisk. Tej nocy jednak stanął wobec czegoś, co przeszło jego najśmielsze oczekiwania. Impreza skończyła się około pierwszej w nocy, zaczyna swoją opowieść Jakub. Szedłem pieszo do centrum Przemyśla, żeby złapać nocny autobus do Rzeszowa. Trasa prowadzi przez wzgórza nad miastem, takie ustronne miejsce z pięknym widokiem. Młody mężczyzna znał tę trasę jak własną kieszeń, chodził nią od lat. Tej nocy jednak coś było inne. Po pierwsze, panowała niezwykła cisza. Nawet odległe hałasy z miasta wydawały się stłumione, jakby ktoś zmniejszył głośność świata.
Szedłem tak może z piętnaście minut, gdy nagle zobaczyłem na wzgórzu naprzeciwko jakieś światła, wspomina Jakub. Najpierw pomyślałem, że ktoś rozpalił ognisko albo że to latarki turystów, ale te światła były dziwne. Świadek opisuje trzy intensywnie świecące punkty światła ułożone w trójkąt. Każdy z nich miał średnicę około metra i emitował biało-niebieskie światło pulsujące w regularnych odstępach. Co jednak najdziwniejsze, światła te poruszały się w synchroniczny sposób, zachowując idealną formację trójkąta. Początkowo myślałem, że to ludzie z latarkami, ale ruch był zbyt płynny, zbyt skoordynowany, opowiada Jakub. A poza tym światła unosiły się nad ziemią. Widziałem wyraźnie, że między nimi a wzgórzem była przestrzeń. Zaintrygowany student zatrzymał się i zaczął obserwować zjawisko. Wyjął telefon, żeby nagrać wideo, ale urządzenie zachowywało się bardzo dziwnie. Ekran migał, aplikacja aparatu sama się zamykała, a bateria dramatycznie spadała. Telefon całkowicie oszalał. Próbowałem nagrywać może dziesięć razy, ale za każdym razem coś się psuło, frustruje się Jakub. W końcu urządzenie się całkiem wyłączyło, choć jeszcze godzinę wcześniej miałem pełną baterię. Najbardziej niepokojącym momentem obserwacji było to, co nastąpiło po około dwudziestu minutach. Światła zaczęły się zbliżać w stronę Jakuba, zachowując formację trójkąta. Student poczuł narastający niepokój, ale jednocześnie był zbyt zafascynowany, żeby uciec. Gdy były już może sto metrów ode mnie, wyraźnie widziałem, że to nie są żadne latarki, opisuje Jakub. Te światła były jakby samodzielne, nie świeciły z żadnego konkretnego obiektu. To było jak, jak płonące kule energii. Nagle temperatura wokół studenta spadła o kilka stopni. Poczuł mrowienie na skórze i dziwny, metaliczny smak w ustach. Instynkt kazał mu się oddalić, więc zaczął iść szybkim krokiem w kierunku miasta. Gdy się obejrzałem po jakichś stu metrach, światła zniknęły, kończy swoją relację Jakub. Po prostu nie było ich już tam. Nie widziałem, jak odleciały czy się wyłączyły. Po prostu zniknęły. Resztę drogi przebiegłem praktycznie biegiem. Relacja piąty. Stanisław Wiśniewski, strażnik nocny. Stanisław Wiśniewski od piętnastu lat pracuje jako strażnik nocny w zakładzie przemysłowym na obrzeżach Przemyśla. To człowiek metodyczny, przyzwyczajony do rutyny nocnych obchodów i obserwowania wszystkiego, co dzieje się w jego rejonie.
Tej nocy jednak jego wieloletnie doświadczenie zostało poddane największej próbie. Pracuję na tej zmianie od dwa tysiące ósmego roku i myślałem, że widziałem już wszystko. Zaczyna swoją opowieść Stanisław. Włamywaczy, dzikie zwierzęta, dziwne zjawiska pogodowe. Ale to, co stało się tej nocy, przeszło moje najśmielsze wyobrażenia. Około pierwszej nad ranem Stanisław rozpoczął swój rutynowy obchód terenu zakładu. Było chłodno i mgliście, typowa jesienna noc. Wszystko wydawało się normalne. Kamery monitoringu działały bez zarzutu, a na ich ekranach widać było zwykły nocny krajobraz przemysłowego terenu. Byłem akurat w północno-wschodniej części terenu, gdy nagle wszystkie kamery zaczęły szaleć, opisuje strażnik. Obrazy się zakłócały, pojawiały się białe pasy, a niektóre kamery całkowicie utraciły sygnał. Zaniepokojony Stanisław próbował zresetować system monitoringu, ale usterka dotyczyła tylko kamer skierowanych ku niebu i w stronę wschodnią. Pozostałe działały normalnie. Postanowił wyjść na zewnątrz i sprawdzić, co może powodować zakłócenia. Gdy wyszedłem z budynku ochrony, od razu zobaczyłem coś dziwnego na wschodzie, wspomina świadek. Nad horyzontem, może na wysokości dwustu metrów, widać było intensywne światło. Nie było to stałe światło, ale pulsujące, białe z niebieskimi refleksami. Stanisław wrócił do pomieszczenia, żeby sprawdzić, czy kamery rejestrują to zjawisko. Ku jego zdziwieniu na monitorach widać było nie jeden, ale trzy obiekty świetlne ułożone w formację trójkąta. Wszystkie pulsowały synchronicznie, co trzy sekundy. Na kamerach widziałem znacznie więcej niż gołym okiem, opowiada strażnik. Trzy obiekty, wyraźnie oddzielone, poruszające się nad terenem zakładu. Nagrania z tego momentu zachowały się na dysku twardym. Najbardziej niepokojące było to, co nastąpiło około drugiej nad ranem. Obiekty zaczęły się zbliżać bezpośrednio nad teren zakładu. Stanisław obserwował je zarówno na kamerach, jak i przez okno pomieszczenia ochrony. Gdy były już bezpośrednio nad nami, wszystkie urządzenia elektroniczne zaczęły się dziwnie zachowywać, wspomina świadek. Komputer restartował się sam, telefon służbowy wyłączył się, a nawet latarka z impetem wyładowała się w ciągu kilku minut. W pewnym momencie jeden z obiektów zawisł tuż nad głównym budynkiem administracyjnym.
Stanisław obserwował przez okno, jak intensywne światło oświetla cały teren zakładu. Żadnych dźwięków nie było słychać, ale strażnik czuł dziwne wibracje przechodzące przez budynek. Całe to zdarzenie trwało może godzinę, kończy swoją relację Stanisław. Około trzeciej nad ranem obiekty zaczęły się oddalać w kierunku południowo-wschodnim, nabierając prędkości. W pewnym momencie po prostu zniknęły, jakby ktoś wyłączył przełącznik. Następnego dnia Stanisław zgłosił incydent przełożonym i dostarczył nagrania z kamer monitoringu. Materiał filmowy wyraźnie pokazuje trzy niezidentyfikowane obiekty świetlne przemieszczające się nad terenem zakładu w nocy z piętnastego na szesnastego października. Pięć świadków, pięć różnych miejsc na Podkarpaciu, jedna noc i jedna wspólna historia. Marek z Rzeszowa, Helena z Ustrzyk Dolnych, Tomasz na drodze krajowej, Jakub na wzgórzach nad Przemyślem i Stanisław w zakładzie przemysłowym, wszyscy widzieli to samo. Biało-niebieskie pulsujące światło, całkowitą ciszę, problemy z urządzeniami elektronicznymi i ruch obiektów w kierunku południowo-wschodnim. Czy to możliwe, żeby pięć niezależnych osób zmyślało identyczne szczegóły? Żeby wszyscy opisywali te same charakterystyczne cechy zjawiska? Pulsowanie co trzy sekundy, spadek temperatury, metaliczny zapach w powietrzu. Co naprawdę działo się tej nocy nad Podkarpaciem? Czy mieszkańcy regionu stali się świadkami czegoś, co wykracza poza nasze obecne rozumienie świata? A może istnieje całkowicie racjonalne wytłumaczenie tych wydarzeń, które po prostu jeszcze nie zostało odkryte? Jedyną pewną rzeczą jest to, że tej nocy coś się wydarzyło. Coś, co pozostawiło trwały ślad w pamięci świadków i zmusiło ich do zadawania pytań o naturę rzeczywistości. Jeśli też masz swoją historię z tamtej nocy lub jeśli widziałeś coś podobnego w swoim regionie, podziel się nią w komentarzach. Może razem uda nam się rozwiązać tę zagadkę. A może, może niektóre tajemnice są zbyt wielkie, żeby je pojąć. A teraz twoja kolej. Napisz w komentarzu, co o tym myślisz i czy wierzyć w takie relacje. Jeśli historia cię wciągnęła, zostaw łapkę w górę. Dzięki temu dotrze do większej liczby osób.